Witam Państwa, moim Państwa gościem dzisiaj jest pan Rafał Niżnik. Witam Pana.
Witam, cześć.
Okej. I chciałem się Pana zapytać, jak zaczęła się Pańska przygoda z profesjonalną piłką?
To długa historia. No, zacząłem w Szarotce Uherce, później przez Iglopol Dębica, później przez Okocimski Brzesko trafiłem do ŁKS-u.
A cały czas grał Pan na pozycji pomocnika, czy z wiekiem się to zmieniało?
Zaczynałem jako bramkarz, ale to trwało raptem tam może dwa treningi, później grałem napastnika i później pomocnika.
Który z pańskich trenerów wywarł na Panu największe wrażenie?
Wrażenie chodzi, że może najbardziej tak sportowo mnie jakoś pociągnął.
Tak, taki autorytet.
No ciężko jest tak powiedzieć, że na przykład jeden trener miał duży wpływ tylko i wyłącznie, bo tych trenerów było naprawdę wielu i zaczynając od wieku trampkarza czy juniora, później przez początki seniorskiej piłki, no to było tych trenerów naprawdę wielu, więc tutaj ciężko tak powiedzieć, że na przykład tylko ten trener konkretny miał duży wpływ, więc tutaj wszyscy trenerzy poniekąd mieli wpływ na to, na całą moją karierę.
Mhm. A który z ełksiackich piłkarzy był dla Pana największym przyjacielem w szatni, obok którego Pan siedział, z którym Pan najwięcej rozmawiał?
No tutaj mieliśmy taką swoją grupę tam z Markiem Saganowskim, z Arturem Kościukiem, Ariel Jakubowski. Jeździliśmy razem na jakieś ferie, na wczasy, także myślę, że tutaj z tej grupy trzeba byłoby szukać najwięcej.
Mhm. A który spośród Pana 35 goli strzelonych dla ŁKS-u był dla Pana najważniejszy?
Najważniejszy? No jeden z ważniejszych to był na pewno może ten, co dawał nam awans do Ekstraklasy po nie wiem po ilu latach już tam nieobecności, ale pamiętam, że wtedy jak wróciłem z Danii, poszedłem do Zabrza, przyjechałem tutaj i graliśmy. Wtedy to już była pierwsza liga, więc nie, pierwsza czy druga, już nie pamiętam, ale awansowaliśmy do Ekstraklasy i Nowe Miasto Lubawskie chyba bodajże, czy coś takiego tam żeśmy grali i po tym meczu żeśmy awansowali.
Przenieśmy się teraz do roku 98. Co Pan czuł, jak zdobył Pan Mistrzostwo Polski?
To już było chwilę temu.
No to już za rok będzie 20 lat, no to rzeczywiście jest kawałek czasu. No co można powiedzieć, no to jest wielka satysfakcja, no jednak jak wygrywa się ligę, no to jest niesamowite uczucie, no i no chciałbym po prostu życzyć chłopakom z ŁKS-u, żeby jak najszybciej awansowali do Ekstraklasy i poczuli to uczucie.
Może mi pan powiedzieć, na przestrzeni lat, w których pan gra, jak mocno zmienił się futbol?
No patrząc na Ekstraklasę naszą polską, no do tego się możemy odnieść najlepiej. No to jak my żeśmy zaczynali, no to jednak cała infrastruktura, boiska, nawet media, no kiedyś nie było nawet takiej regionalnej telewizji, czy tam klubowej telewizji, tak jak wy teraz jesteście. No poszło to zdecydowanie do przodu. Mamy teraz dużo lepsze stadiony, lepszy przekaz telewizyjny, lepsze boiska. Wydaje mi się, że też piłkarsko też się podnosimy na wyższe strefy, można powiedzieć. Chłopaki grają coraz lepiej taktycznie, mentalnie są bardziej przygotowani. Jak wyjeżdżają na zachód, to odnoszą sukcesy jeszcze większe.
A może mi pan powiedzieć, bo z tego co wiem, bardzo często chodzi pan na mecze ŁKS-u. Jak pan oceni grę w tym sezonie?
No, byłem na derbach i byłem mile zaskoczony. Pierwszą połowę zagrali rewelacyjnie. Myślę, że jakby tak wszystkie spotkania rozgrywali jak pierwsza połowa, no to chyba każdy wie, że awans byłby pewny wtedy, tak? Ale na pewno będą się zdarzały jakieś tam potknięcia, ale miejmy nadzieję, że ta forma ich jeszcze będzie wyższa na wiosnę i jak to na rycerzy wiosny przystało, zdobędą jeszcze więcej punktów i spokojnie awansują do drugiej ligi.
A co pan robi oprócz grania w piłkę?
No dużo rzeczy. No gram dalej w piłkę, tak, także ruszam się. Gram z oldboyami ŁKS-u na HKS-ie. Gram w Red Kinia Crew w Play Arena. Jak jadę w Bieszczady, to jeszcze gram w Szarotkach Uherce, tam gdzie zaczynałem, czyli w lidze okręgowej. Muszę im teraz pomóc, bo są na ostatnim miejscu, więc częściej będę w Bieszczadach.
Mhm.
No i co, zawodowo zajmuję się, jestem promotorem przedszkoliady na Łódź. Uczymy dzieci w wieku przedszkolnym, można powiedzieć, takie zachęcamy je do uprawiania sportu. Z żoną prowadzimy Aloesowe Centrum Zdrowia i Urody, więc no kręci się jakoś.
Czy ma pan aspiracje zostać trenerem?
Nie, myślę, że nie. Nie mam takich aspiracji.
A,
Ewentualnie tam z młodzieżą mógłbym popracować, ale jeżeli chodzi o seniorską piłkę, to raczej nie mam takich ambicji.
dlaczego?
Bo jakbym miał, to już powinienem być trenerem. <laughs>
Jasne. A chciałby pan coś jeszcze przekazać kibicom?
No, kibicom chciałbym podziękować, bo pamiętam, że jak robiłem takie zakończenie swojej kariery w czerwiec 2013 w Bieszczadach, to przyjechała delegacja z ŁKS-u w same Bieszczady, dali mi piękną taką flagę i tam w ogóle podziękowali za to, że spędziłem tyle lat w ŁKS-ie, więc ja im serdecznie za to dziękuję i co, trzymam kciuki i będę przychodził na ŁKS dalej.
Okej, dziękuję panu bardzo.
Dzięki.